Tym razem przygotuję dla Was pyszną sałatkę z wędzonego łososia i brązowego ryżu. Dziś pod nóż bierzemy łososia. Należy on do ryb tłustych, ale bogatych w kwasy tłuszczowe omega-3, które mają dobroczynny wpływ na naszą odporność. Ponadto świetnie poprawiają pracę naszego układu krwionośnego i wspierają funkcjonowanie naszego mózgu. Do przygotowania naszej sałatki będziemy potrzebowali jogurt grecki, plastry wędzonego łososia, sok z jednej limonki, startą skórkę z jednej limonki, posiekany szczypiorek, posiekaną pietruszkę, garść świeżej rukoli i 200 g ugotowanego brązowego ryżu. Zaczynamy od ryżu. Wsypujemy cały ryż do miski. Dodajemy naszego łososia, zieleninkę, jogurt grecki i sok z limonki. Wszystko razem mieszamy. Do smaku doprawiamy pieprzem. Dzięki limonce sałatka ma pyszny, orzeźwiający smak. Życzę smacznego!